Dzisiaj zrecenzuję dla Was kostkę Moyu AoLong. To więc zaczynamy. Kostka wszedła w takim pudełku. Tu mamy Feliksa Zendenksa, który prezentuje tą kostkę. W środku pudełka dostajemy instrukcję, jak ułożyć kostkę. Tu mamy jakieś algorytmy. A tutaj, tu, ale to jest chyba metoda podstawowa z tego co widzę. Z tego nie będziemy korzystali. Dobrze, co do kostki. No, zacznijmy od budowy. Tak wygląda kostka w środku. Tam widzimy taki krzyżak, taki jakby niebieski kolor. Tak wygląda klocek narożnikowy. Możemy sobie go rozdzielić na trzy części, ale nie będę teraz tego robił. Tu mamy drugi. I tak wygląda klocek krawędziowy. Widzimy, że dużo tu się pozmieniało co do kostki, na przykład z Diana. Możemy tu też sobie go rozdzielić na dwie części, ale nie będę teraz tego robił. Center capy. Możemy też, mamy pod każdym center capem kostki do regulacji, które możemy sobie wyregulować. I tu na białym białym mamy logo firmy Moyu. Dobrze, co do kostki. Kostka ma wymiary pięćdziesiąt siedem centymetrów, milimetrów, przepraszam. Tu mamy, tu mam kostkę Dian Guhong, wersja pierwsza. Kostka jest taka sama. I dobrze. Jak się kostka może porusza i ścinanie zakrętów. Kostka ścina bez problemu sto czterdzieści pięć stopni. W drugą stronę do połowy klocka. Nawet jeszcze trochę więcej, może nawet tak czterdzieści osiem. Zetnie też, ale to już wystarczy w sumie tutaj do ścinania też do połowy klocka przy układaniu, bo więcej na pewno nie będziemy ścinali podczas układania. Jak się kostka rusza? Kostka rusza się bardzo płynnie, nie zacina się, ma dobry feeling. Dobrze, może zrobię tutaj przykładowe ułożenie. Przemieszczam sobie kostkę. No dobrze, to zaczynamy.
Gdzie kostka w ogóle nie lokowała, chociaż to ułożenie nie było zbyt dobre. No ale kostkę naprawdę polecam. Układają na niej teraz najlepsi zawodnicy jak Felix, Mats, Walk. W Polsce układa na nich dużo osób, więc naprawdę tą kostkę polecam. Kostka kosztuje mniej więcej pięćdziesiąt dwa trzy złote na Allegro. Ja zamawiam Allegro NetCube za pięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Dodatkowo dostałem taką opaskę gratis. Więc naprawdę jest to fajny prezent. I co, mogę prosić Allegrowicza NetCube za dobrą i szybką wysyłkę. Kostka doszła do mnie chyba w dwa trzy dni, więc naprawdę jest dobrze. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam na mój kanał. Wkrótce będzie się pojawiło więcej filmików o tematyce, o tematyce kostek Rubika. No, to do zobaczenia w następnym filmiku.